Cześć, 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 witam Was bardzo, bardzo serdecznie w to piękny październikowy poranek na kolejnej kawie z Turniakiem. Tym razem moim gościem jest Kamil Zieliński. Witaj, Kamilu.
Cześć.
Z Kamilem razem jesteśmy w jednej grupie B N I. Kamil do tej naszej grupy dołączył kilka miesięcy temu i wyobraźcie sobie, z powodu pandemii, czy dzięki pandemii, yy, mieszka w Szczecinie, uczestniczy w naszych spotkaniach co tydzień, ale od czasu do czasu też wpada do Warszawy, tak jak dzisiaj jesteś w Warszawie i spotykamy się w realu.
Dokładnie, dokładnie. Znaczy w realu, w realu przez kamerki, ale, ale tak, jesteśmy w jednym mieście, jesteśmy w Warszawie. Ja akurat teraz dużo podróżuję, więc jestem właśnie w takim jednym z biur.
A czemu jesteś w Warszawie? Zanim mi odpowiesz, jak żeśmy się poznali, to czemu dzisiaj jesteś w Warszawie? Bo to jest ciekawa sprawa.
To taka prywata właśnie teraz na weekend wylatuję na Islandię z rodziną, zasłużony krótki urlop, więc jak najbardziej tutaj z warszawskiego lotniska lecimy.
I kto cię do tego zachęcił, do tej, na tą Islandię?
Dzisiaj o dwudziestej pierwszej, więc trochę czasu mamy.
Kto cię wkręcił w tą Islandię?
No, nikt inny jak oczywiście koleżanka z B N I-a, Wiktoria Iwanowska, która również ma, pozdrawiamy ją serdecznie, więc jeżeli...
Pozdrawiam. A przy okazji napiszcie na czacie, w jakim wy jesteście mieście, jaką macie pogodę, skąd nas pozdrawiacie. I Kamilu, jak żeśmy się poznali, jak to, czy pamiętasz?
Tak, tak, oczywiście to jest jedno z takich twoich sztandarowych pytań. Poczekaj, wezmę też kubek kawy, żeby było, że jest kawa z Turniakiem, więc musi być kawa oczywiście. Ja jestem też kawoszem, więc jest łyk. No, można powiedzieć, że ja ciebie poznałem wcześniej, znaczy wiedziałem o twoim istnieniu wcześniej niż ty o moim, no, wiadomo. My poznaliśmy się na Akademii Leona Koźmińskiego, gdzie ja studiowałem Executive M B A. Tam oczywiście wykładałeś przedmiot związany z networkingiem i, i, tak się, i tak się poznaliśmy. Ja ogólnie zajmuję się rynkiem pracy, specjalizuję się w cudzoziemcach. Klienci pomagają mi, znaczy ja im pomagam, tak naprawdę ich wyręczam w tym, żeby robić dla nich dokumenty legalizacyjne, więc tak się poznaliśmy, a tym się zajmuję.
A powiedz mi, jak wygląda, jak tobie networking do tej pory pomagał w karierze, w biznesie, jak jakąś historyjkę swoją to nam opowiedz.
Znaczy, mogę powiedzieć tylko tyle, że to, gdzie się teraz znajduję w tym miejscu zawodowym, to tak naprawdę dzięki networkingowi. Czasy, kiedy samemu można było budować biznes, robić biznes, chyba już dawno minęły i teraz bardzo ważne są te relacje, budowanie swojej siatki kontaktów, ale nie takiego staropolskiego, złego kolesiostwa, tylko żeby ta siatka kontaktów, ona była rzeczywiście rzetelna, sprawdzona, merytoryczna. Także jeżeli mamy wyzwanie, problem jakiś, jakiś, to żebyśmy mogli się do kogoś zgłosić, kto nam podpowie, pomoże, albo nawiążemy wspólny biznes.
I rozumiem, że tutaj twoja przynależność do B N I z tego wyniknęła, że chciałeś wejść na rynek warszawski, no to mówisz, nie ma lepszej metody. Zresztą na studia też przyjeżdżałeś do Warszawy przez ile rok?
Dwa lata, dwa lata co dwa tygodnie, więc tam samoloty, później jak samoloty były anulowane, to pociągi i samochody, więc rzeczywiście kocham Warszawę na weekendy, tak? Czyli jak gdyby tylko na weekendy mogę tutaj przyjechać, piękne miasto, ale jednak Szczecin mniej zakorkowany.
A powiedz mi, a powiedz mi, jak twoja grupa na M B A networkingowała, networkinguje, czy tu macie rzeczywiście coś się zadziało?
Tak, wiesz co, my mieliśmy małą grupę, około piętnastu osób, czyli dosyć kameralnie, ale to jest grupa, gdzie z kilkoma osobami do tej pory utrzymuję bardzo ścisłe, bliskie relacje. Mamy swoją grupę na różnych socialach i spotykamy się, wyjeżdżamy na wspólne wyjazdy, więc jak najbardziej to, to działa, to procentuje.
A w którym roku skończyłeś tego M B A?
To jest bardzo dobre pytanie. dwa tysiące dwadzieścia, dziewiętnaście dwadzieścia, jakoś, jakoś tak, jakoś tak.
Aha, czyli świeży jesteś, świeżutko jest.
Bo my, my już skończyliśmy, ale później czekaliśmy na obronę ze względu na pandemię, bo kończyliśmy w momencie, kiedy właśnie wchodziła pandemia, zamykały się wszystkie szkoły, uczelnie, spotkania, więc my jeszcze mieliśmy wszystko offline'owo, ale już samą obronę mieliśmy online'owo.
Świeży. Świetnie. A teraz powiedz mi, yy, słynne moje te pięć P, że trzeba się przygotować, przełamać lody, pogaduszki, pogawędki, przemieszczać się, podtrzymać relacje. Które z tych networkingowych, prawda, elementów tobie przychodziły łatwo na eventach, a z którymi miałeś pewne wyzwania, jak sobie z nimi poradziłeś?
Już Ci mówię. Tak, no bardzo dobrze znam ten system od Ciebie, od swojej słynne pięć P. Nie wiem, czy znasz metodologię Friesa. Ja w tej metodologii, ja jestem wizjonerem, więc przełamywanie lodów, o, żółty, tak, tak, żółci górą, <laughs> właśnie.
Oczywiście. Ja też, żółty. Żółty.
Więc dla nas przełamywanie lodów i rozmowy, takie pogaduszki, to jest coś naturalne. My po prostu się czujemy jak ryba w wodzie wtedy. I, i to uwielbiam. To, z czym ja miałem zawsze wyzwanie, to jest ta umiejętność takiego przemieszczania się, ponieważ no, wychodziłem troszeczkę z takiego założenia, że to może jest jakiś taki nietakt, że to jest tak trochę może nieładnie, gdzieś wejść do grupy, do pewnego grona, później zaraz dyplomatycznie z niej wyjść. Ale jeżeli doszedłem do wniosku, że takie spotkania, konferencje czy spotkania właśnie networkingowe to jest biznes i tak samo jak w teatrze są pewne zasady, pewne reguły, które powinny obowiązywać, to tak samo tutaj. I doszedłem do wniosku, że to nic, nic innego, jak tylko po prostu jedna zasada, którą powinienem stosować. No i teraz robię to, chociaż gdzieś tam zawsze to trochę mnie uwiera, ale tak, ale wiem, że to już jest zasada, bo trzeba poznać jak najwięcej osób.
Tak jest, czyli to jest, ja to nazywam pewnego rodzaju konwencja społeczna, prawda? Zasada, konwencja społeczna, inaczej zachowujemy się na meczu piłkarskim, inaczej na koncercie chopinowskim, a inaczej na evencie i po prostu wszyscy wiedzą, czy znowu wszyscy. Większość wie, że tak jest i tak robią, nie? Tak, czyli ta mentalna, to sobie poradziłeś. Natomiast y, czy masz jakiś sposób na to, bo to, że już wiesz na poziomie intelektualnym jedno, dwa, że to robisz, ale czy masz jakiś swój trik, bo tutaj część osób dzieli się takimi swoimi sposobikami, jak, jak się ewakuuje z takiej grupki.
Znaczy, ja po prostu jestem <laughs> zwolennikiem szczerości i po prostu nie wiem, czy to może nawet w pewnym stopniu edukuję też te, te osoby. Mówię, słuchajcie, jesteśmy na takim spotkaniu, musimy poznać jak najwięcej osób, pozwólcie, że w tym momencie pójdę do innej grupki. Jak będzie ktoś ciekawy, z kim wy będziecie mogli również porozmawiać, to zaproszę do ciebie, czy do poszczególnych osób i przez to nie rozbijam, tylko mówię, mówcie sobie tutaj, zostańcie, a ja w razie co zaraz dostarczę wam kogoś ciekawego.
Tak. Rozmawiajcie dalej. Rozmawiajcie.
Tak.
Wiesz, ja, ja to rzeczywiście też to, to ten sam początek, bo to jest właśnie jak ten skrypt ułożyć, nie? Ja mówię, no tak jak i wy, przyszedłem tutaj poznać innych ludzi, jest fajnie się z wami rozmawiało, czyli najpierw żeby pokazać kontekst, potem lekko ich tam poklepać, fajnie się z wami rozmawiało, no ale wiecie, rozumiecie, tak jak wy, też mam tutaj swoje ambitne cele, chcę jeszcze pięć osób innych poznać, tak będę wam wdzięczny. No wiesz, jak się jeszcze mało już wizytówkami wymieniło, to już wtedy ludzie jakoś tam sobie radzą. No, a często uczestniczysz w takich eventach, no teraz może mniej oczywiście, ale przed koronawirusem często uczestniczyłeś w wydarzeniach, różnych eventach?
No, to jest jedna z takich moich zadań, które ja muszę robić jako właściciel firmy, jako osoba, która chce rozwijać biznes. To takie bywanie na takich konferencjach, spotkaniach to jest chleb powszedni, więc, więc tak, jak, jak najbardziej tutaj zawsze.
I jakie spotkania? Bo wiem, że w Szczecinie jest bardzo duża i silna izba gospodarcza, bo tam kiedyś, kiedyś latałem, jak B N I rozkręcałem w Szczecinie, to wiem, że tam się chłopcy, koledzy bardzo chwalili, że ponoć właśnie na tych rubieżach, prawda, z Warszawy patrząc na rubieżach, że ta dosyć silna, wielu członków tam jest w tej izbie gospodarczej. Chodzisz na te spotkania izby?
Tak, Północna Izba Gospodarcza, bardzo serdecznie pozdrawiam, jak najbardziej, prawdopodobnie największa izba w, w Polsce. Jeżeli się nie mylę, nie chciałbym teraz skłamać i przekłamać, ale półtorej tysiąca przedsiębiorców M S P, które tam należy. Często robią spotkania, networkingi, herbatki, grille, konferencje, więc jak najbardziej tutaj jest to jedno z takich miejsc w Szczecinie, mapa, więc tam trzeba bywać po prostu.
A na jakich innych jeszcze konferencjach bywasz oprócz Szczecińskiej Izby?
Jestem na dużo konferencjach związanych z H R-em, w związku z tym, że ja tutaj branża, rynek pracy, cudzoziemcy, to dużo takich konferencji branżowych odwiedzam, zarówno tych polskich, jak i międzynarodowych, gdzie właśnie z racji tego, że zajmuję się cudzoziemcami, no to też ta grupa cudzoziemców też tam wtedy istnieje. Tak, tak. Tutaj jak rozmawialiśmy o tych, o tych wizytówkach, to ci powiem o takiej jednej mojej wpadce wizytówkowej właśnie.
No świetnie.
Bo jak jestem na takich spotkaniach, networkingach, konferencjach, zawsze noszę ze sobą marynarkę. Mam taki system, że w jednej kieszeni mam swoje wizytówki, w drugiej mam wizytówki, które właśnie zebrałem z danego spotkania. No i podchodzę do którejś z kolejnych grupek osób, przedstawiamy się, rozmawiamy. Ja nigdy pierwszy nie daję wizytówki, czekam najpierw, aż ktoś mi da, później się odwdzięczam.
tym samym, ale zacząłem rozdawać wizytówki nie z tej kieszeni. I mówię tutaj na temat, jak ja jestem ekspertem odnośnie rynku pracy, odnośnie cudzoziemców, odnośnie legalizacji, dokumentacji, tego wszystkiego, a ludzie patrzą na wizytówkę i mają taki dysonans troszeczkę, że nie, nie jest to samo, co powiedziałem, napisane na wizytówce. Ale dla mnie najważniejsze jest to, żeby później wybrnąć nawet z uśmiechem z takiej sytuacji.
Drobne wpadki nawet ocieplają te relacje.
Tak,
Ale powiedz, czy masz jakiś sposób, żeby takiej wpadki więcej nie mieć?
<laughs> Jest to, no, wiedzieć, że od lewej to zawsze moje, <laughs> od serca zawsze moje, a od prawej tutaj.
Ja mam, wiesz co, ja mam, ja mam inną metodę, być może ci to coś podpowiem, czy naszym widzom, mianowicie w wizytowniku mam wizytówki swoje, a cudze wkładam do kieszeni. Efekt jest taki, że ten, poza tym wiesz, jest zazwyczaj jeszcze taka kieszoneczka na dole marynarki i ja wtedy tutaj trzymam swoje, bo wiem, że nie będę przy ludziach podnosił tutaj, wiesz, wyciągał tej, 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 ale jakby załóżmy się skończyły, no to, to, to tam cudzych nie włożę.
Okej. Tak, tak, tak.
Te cudze wkładam tu do jednej, drugiej, więc jedna rzecz do wizytownika, druga rzecz to małą kieszoneczkę na dole marynarki, to no zawsze tak lewa, prawa, wiesz, człowiek jest zakręcony, późna pora, czasami jakieś są integracyjne elementy i się można pogubić.
Nie, to kawa, trzecia kawa i w ogóle, prawda? Tak, o właśnie, tak.
No właśnie, a ponieważ pracuję z obcokrajowcami, więc jakie widzisz różnice w networkingu między Polakami a obcokrajowcami, z którymi się spotykasz?
Tak, tak jak wspomniałem, ja na wielu tych konferencjach jestem odnośnie tematów związanych z cudzoziemcami i rynku pracy. Ten blok wschodni, Ukraina i, i nie tylko, mają podobną mentalność do naszych, do nas, do, do Polaków, przez co też bardzo łatwo wchodzą w interakcję, bardzo łatwo przywitają się, porozmawiają, spotkają się. Natomiast to, co u nich zauważyłem, to jest to, że oni w ciągu dwóch, trzech pierwszych minut już od razu chcą ci sprzedać, a to firanki, a to garnki, już widzą twoje problemy, i na które <laughs> mają siedem różnych rozwiązań, więc nie wiem, czy to na tym polega networking, natomiast bardzo szybko przełamują lody, bardzo szybko nawiązują kontakt. Natomiast ja bym tutaj troszeczkę ich przystopował właśnie, że to nie chodzi o to, żeby w networkingu, w spotkaniu już od razu powiedzieć, mam rozwiązanie na wszystkie twoje boleści, tutaj trzy pigułki, firanki, garnki, patelnie i nie wiadomo jeszcze co. Zróbmy to po kolei. Tutaj zbudujmy relację, zaufanie i zobaczmy, czy jest przestrzeń do współpracy, bo to nie zawsze musi być przestrzeń z tą daną osobą.
Tak, czyli to, co my zazwyczaj sobie żartujemy podczas szkolenia, mówimy, żeby na pierwszej randce nie rwać się do całowania, bo można dostać z liścia.
O właśnie tak, to jest bardzo dobre <laughs> podejście.
Szczególnie dla facetów to jest dobra metafora, no bo rzeczywiście podczas takich relacji męsko-damskich, prawda, to nie jest tak, że od razu przechodzimy do rzeczy i mówimy, słuchaj, fajnie się z tobą rozmawia, ale tutaj wiesz, ja mam takie czy inne walory i tak dalej, nie?
<laughs> Więc to jest to, dobra metafora.
No, coś w tym jest, coś w tym jest, tak, masz rację, masz rację.
I powiedz, a jak sobie w, w czasie koronawirusa radziłeś? No bo to rzeczywiście pewnie troszkę mogło ograniczyć biznesy, jak to wyszło?
To znaczy, wiadomo, te konferencje wtedy się ucięły bardzo diametralnie, więc dużo przeszło do online'ów. W moim biznesie paradoksalnie, ze względu na to, że urzędy się też pozamykały i dostępność urzędów była troszeczkę ograniczona, to spowodowało, że chęć korzystania z usług takich firm jak moja, czyli właśnie pomocy w dokumentacji, w organizowaniu kontaktu z urzędem i cudzoziemcem wzrosła troszeczkę, więc tutaj ja nie chcę powiedzieć, że to jest dla mnie na in plus, no bo to jest temat dosyć, dosyć trudny. No, niemniej jednak to też troszeczkę pomogło, ponieważ urzędy z jednej strony się pozamykały, a z drugiej strony zaczęły bardziej kłaść nacisk na tą cyfryzację, czyli już dokumenty można robić online'owo, nie zawsze trzeba pójść do pani w okienku, nie zawsze trzeba z nią porozmawiać, wystarczy, że dokumenty złożymy w formie elektronicznej i później niektóre urzędy już też w tej formie elektronicznej nam je odsyłają z podpisem elektronicznym, więc to, to jest jak najbardziej na, na in plus, ponieważ pewnie długo byśmy tego jeszcze oczekiwali, gdyby tej pandemii nie było, gdyby było w dalszym ciągu takie, takie urzędowe, że papier musi odleżeć swoje, że trzeba dokumenty. Teraz w ogóle we wtorek weszła projekt ustawy, który miejmy nadzieję, że ułatwi przedsiębiorcom szybsze i sprawniejsze zatrudnienie cudzoziemców. To tam trzymam tutaj kciuki bardzo mocno, żeby ten projekt przeszedł w takiej wersji pozytywnej dla przedsiębiorców.
No właśnie, yy, studiowałeś M B A, czy jesteś osobą ambitnym przedsiębiorcą, zatrudniasz tych dziesięć plus osób, prawda, w swoim, w swoim zespole. To, to, to stosunkowo łatwo, jak jest mały zespół, takim zespołem zarządzać. Stosunkowo oczywiście łatwo, to kwestia zależy, ale, ale jakie masz swoje, swoje sposoby na utrzymanie zaangażowania? Jest to coś, czym ja się zajmuję, bo budujemy rzeczywiście programy, wprowadzamy firmy na LinkedIna po to, żeby rzeczywiście ludziom, którzy mają ochotę być aktywni na LinkedInie, żeby byli aktywni i dać im narzędzia. I to jest jedno z, ze sposobów utrzymania zaangażowania. Jaki ty masz patent na utrzymanie zaangażowania?
Ja mam, już mówię, ja mam bardzo różnorodny zespół, ponieważ pomimo tego, że mam bardzo, znaczy nie tyle, że bardzo mały, to właśnie jak mówię dziesięć plus, tak, ale mam zarówno osoby, które mają dwadzieścia plus lat, jak i sześćdziesiąt plus lat, więc tutaj mam rozpiętość, jeśli chodzi o wiekowo, osobowościowo bardzo duże.
Relatywnie nieduży.
Wiesz co, każdy pracodawca, każdy szef chciałby mieć zaangażowany zespół. To jest jakby marzenie, taki złoty gral pracodawcy. Ja już dorosłem do tego trochę, że umożliwiam moim pracownikom, natomiast też nie zmuszam ich do takiego angażowania się w socialach, budowaniu marki osobistej. Ja po prostu daję swoim przykładem właśnie to, że to działa, że to można robić i że to jest praca systematyczna, to nie jest trudne, tylko pod warunkiem, że to się robi systematycznie. Umożliwiam to moim pracownikom, zachęcam ich, ale w takim kontekście takim spokojnym, nienachalnym, no bo z niewolnika nie ma pracownika, jeżeli ktoś czuje i chce być medialny, jakkolwiek to nazwiemy, to proszę bardzo, ale jeżeli nie, to, to nie ma parcia. No, oczywiście te osoby, które to robią, to też ich doceniam i rozmawiam z nimi.
Ale właśnie, jakie masz metody doceniania? To jest zawsze mnie bardzo ciekawi, wiesz, bo, bo akurat jeden z moich wspólników nawet napisał książkę Angażujący Lider i tak dyskutujemy zawsze o tym, w jaki sposób w firmach firmy angażują, jakie, jak doceniają. I to, to co robimy jak programy, te Moja Firma na LinkedInie, to też uczymy, jak na LinkedInie doceniać, jakie ty masz tutaj swoje patenty na docenianie.
Znaczy, to nie są jakieś owocowe czwartki czy, czy coś, coś takiego, to jest zwykła rozmowa, pogratulowanie, nie chcę powiedzieć takie poklepanie po ramieniu good job, natomiast no bo osoba się angażuje z jednej strony, żeby, znaczy może w pierwszej kolejności, żeby zbudować swoją markę osobistą. To, że w tym momencie ta osoba pracuje u mnie, to ja z tego oczywiście korzystam i to jest synergia. To, co ja mogę zagwarantować i dać takiej osobie, to to, że mogę umożliwić tej osobie, wesprzeć merytorycznie taką osobę, żeby powiedzieć, ok, jak zrobić to szybko, systematycznie, dobrze, żeby ten efekt, który człowiek chce osiągnąć, żeby on był widoczny w mediach, ale ja nie jestem zwolennikiem jakiejś tam gratyfikacji finansowej, czy, no bo to, to osoba buduje swoją markę osobistą, a my w tym momencie, jeżeli współpracujemy, to jest taki ekosystem nasz wspólny.
Świetnie, to bardzo dziękuję za tę rozmowę, bo rzeczywiście to, co jak powiedziałeś o tym ekosystemie, to rzeczywiście networking to jest swego rodzaju ekosystem, o ten ekosystem trzeba dbać. Cieszę się, że znalazłeś chwilę czasu między Szczecinem, swoimi klientami, Islandią, prawda, na to, żeby chwilę się spotkać, porozmawiać. Na koniec jeszcze jakąś, czy masz jedną taką radę właśnie networkingową, co, co, czego byś chciał zachęcić innych przedsiębiorców, innych profesjonalistów, menadżerów?
Znaczy, powiem twoją złotą zasadę, jeżeli ona w dalszym ciągu jest, nigdy nie stój sam na konferencji i na spotkaniach networkingowych. Często wychodź właśnie na kawę, na przekąski, ponieważ tak samo jak w dobrej imprezie, kuchnia jest takim <laughs> miejscem, gdzie się najwięcej dzieje, to tak samo na spotkaniach networkingowych i na konferencjach to jest tam miejsce, gdzie się najwięcej biznesu robi.
Mieć świadomość, że no też obowiązuje zasada Pareto. Nie wiem, czy czytałeś o tej mojej zasadzie Pareto konferencji. Czyli jak ktoś jest świeży w branży, to przychodzi dla wiedzy ze sceny. Jak już jest kilka lat w branży, to tą wiedzę ze sceny już w większości zna i przychodzi po to, żeby w kuluarach rozmawiać. Ja tu na różnych konferencjach, właśnie tutaj na Procom Polzach w Warszawie przed chwilą robiłem networking, jeżdżę po kraju dla Urzędu Marszałkowskiego w tej chwili w, w różnych miastach w województwie łódzkim, robię networking dla przedsiębiorców. Teraz dla kilku jeszcze innych firm jeżdżę, gdzie, gdzie rzeczywiście no, dbamy o to, żeby ten ekosystem, w którym każda firma funkcjonuje, żeby ten ekosystem rzeczywiście był sprawny, żeby była fajna, otwarta komunikacja, żeby ludzie się lubili, a najprościej to jest wtedy, kiedy rzeczywiście na takim evencie nikt nie stoi sam, tak jak na naszych spotkaniach B N I zawsze jest jedna osoba, która, no jedna, więcej zazwyczaj osób w realu, jakie spotkania przełamuje lody, ułatwia ludziom nawiązanie relacji i tym, którzy przychodzą nie tylko po to, żeby słuchać, co tam będą mówcy mówić ze sceny, ale również tego, co się dzieje w kuluarach, żeby im to również dostarczyć, żeby te osiemdziesiąt procent energii szło na rozmowy w kuluarowe, a nie tylko na słuchanie tego, co tam mądrego powiedzą, bo ile można tych mądrych rzeczy ze sceny słuchać, nie?
Oczywiście, no jeżeli płacimy za konferencję, za spotkanie, no to wyciągnijmy, spróbujmy przynajmniej wyciągnąć właśnie z tego wszystkiego troszeczkę jak wycisnąć cytrynę czy, czy smaczkę właśnie.
O! Czyli ta, w tych kuluarach to jest wyciskanie cytryny. Bardzo mi się to podoba.
Ładnie.
Jeszcze raz bardzo, bardzo Ci, Kamilu, dziękuję. Ukłony dla Szczecina i tam pozdrów od nas w Islandii i do zobaczenia na naszych spotkaniach B N I i na jakichś eventach, które tutaj będziemy robić. Wszystkiego dobrego.
Dzięki za zaproszenie. Trzymaj się.
Cześć.
Bye.